Magnificencje, wielce szanowni panowie rektorzy naszych uczelni warszawskich, które przodują w dydaktyce, w nauczaniu przedsiębiorczości, biznesu i zarządzania. Wszyscy szanowni państwo, prezesi spółek giełdowych i pozagiełdowych przybyli na dzisiejsze spotkanie. Bardzo serdecznie dziękuję za państwa gotowość do rozmów i gotowość do konsultacji, od których zależeć będzie kształt i treść, a także efektywność nowego przedmiotu, który planujemy uruchomić od początku roku szkolnego 2023-2024. Dziś, proszę Państwa, jest tak, i od tego zacznę, że w polskim systemie szkolnictwa przewidzianych jest na ten moment 60 godzin lekcyjnych zajęć związanych z ekonomią i finansami w ciągu 12 lat edukacji. 60 godzin lekcyjnych, jak to podzielimy przez 45 minut, to wychodzi, że edukacją dotyczącą ekonomii i finansów zajmujemy naszym uczniom 2 dni. 2 dni w ciągu 12 lat. I to jest zdecydowanie za mało. Oczywiście postępy w tym zakresie są. Co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości. Podstawy przedsiębiorczości weszły do programów nauczania już jakiś czas temu i rzeczywiście służą naszym uczniom, naszej młodzieży i przygotowują do życia już dorosłego, do podejmowania decyzji finansowych, do skutecznego zarządzania choćby gospodarstwem domowym, ale także firmami, które zakładają. Ale to za mało, zdecydowanie za mało, ale też za mało jest praktycznych aspektów przedsiębiorczości, biznesu, zarządzania. Dlatego chcemy, aby od 1 września 2023 roku podstawy przedsiębiorczości zostały zastąpione nowym przedmiotem biznes i zarządzanie. W tych dwóch słowach biznes i zarządzanie mieści się wszystko, co jest potrzebne młodemu człowiekowi, żeby poznał świat finansów, świat zarządzania, żeby mógł już od początku podejmować racjonalne, rozsądne decyzje finansowe na początku swojego życia już w dorosłości. Ale też, żeby mógł przekonać się na 100%, czerpiąc wiedzę od praktyków, których chcemy wykorzystać w edukacji szkolnej, żeby mógł przekonać się, że warto podejmować działalność gospodarczą, że warto być przedsiębiorcą, że warto prowadzić swoją firmę.
I że można to robić. Są osoby, są przedsiębiorcy w Polsce, jest ich ogromnie wiele, którzy rzeczywiście decydują o rozwoju naszego kraju i dobrze, gdyby młodzi ludzie byli przekonani co do tego, że oni też mogą decydować o rozwoju tego kraju w niedalekiej przyszłości. Jak powiedziałem, to się zmienia i tu chcę podziękować wszystkim moim poprzednikom i wszystkim Państwu, którzy zaangażowaliście się w to, żeby edukować polską młodzież, polskie dzieci w zakresie przedsiębiorczości. Zmienia się myślenie o przedsiębiorcach, zmienia się właśnie sposób planowania swojej przyszłości, czy w ogóle podejście do planowania swojej przyszłości. Jeszcze 10 lat temu, na etapie, kiedy przygotowywałem rozprawę Wolność gospodarcza, pierwszy filar społecznej gospodarki rynkowej, miałem spotkanie z licealistami w jednym z dużych miast. Było na sali około 70 osób. Kiedy sobie wyjaśniliśmy podstawowe pojęcia dotyczące przedsiębiorczości, wolności gospodarczej, rynku w ujęciu konstytucyjnym, przyszedł czas na pytania, ale pierwsze pytanie zadałem ja. I zapytałem, co chcieliby robić w przyszłości. Są licealistami, siłą rzeczy będą musieli zdobyć jakieś wykształcenie już szczegółowe na studiach wyższych, na które na pewno się będą udawać. Co chcieliby robić w przyszłości? Na 70 osób na sali, powtarzam, było to 10, nawet 11 lat temu. Na 70 osób na sali tylko jedna osoba zgłosiła się jako ta, która jest chętna do założenia swojej firmy. Nawet miał ten młody człowiek, pamiętam, pomysł, w tym mieście nie było pola golfowego do minigolfa, więc mówi, jakby coś takiego było, to by się tutaj wbił. Akurat w niszę mógłby taki biznes prowadzić. Czyli myślał o tym. Myślał o tym i realnie o tym myślał, gdzieś szukając również dla siebie zajęcia w tym mieście, ale myślał o tym, żeby być przedsiębiorcą. Jedna osoba na 70, pozostałe 69 osób chciało być po prostu pracownikami i dobrze zarabiać u kogoś. To też jest oczywiście bardzo ważne. Nie ma firm bez pracowników, to jest zupełnie oczywiste. Ale ta skłonność do przedsiębiorczości, do podejmowania ryzyka, bo przecież przedsiębiorczość łączy się z ryzykiem, co do tego nie ma wątpliwości, była niewielka. To się zmieniło na przestrzeni ostatnich 10 lat na pewno, dlatego raz jeszcze ukłony dla wszystkich, którzy się do tego przyczynili, dla wszystkich, którzy stworzyli już te przedmioty, które dzisiaj są, ten przedmiot, który dzisiaj jest w siatce godzin i który już zmienia rzeczywistość na lepszą. Ale chcemy przyspieszyć. Potrzebujemy menadżerów, potrzebujemy ludzi odważnych, potrzebujemy ludzi, którzy będą świadomi tego, jak zarządzać, co to jest biznes, ale będą też umieli radzić sobie w swoim gospodarstwie domowym w podejmowaniu, raz jeszcze powtórzę, decyzji finansowych, ale też będą potrafili rozliczać się z podatków, będą wiedzieli, jak to robić, nie będą się tego bać. Dziś na świecie Tylko 30% ludzi ma świadomość i ma wiedzę na temat podstawowych pojęć dotyczących finansów i biznesu. Tylko 30%. Chcemy, żeby ten odsetek w Polsce był zdecydowanie wyższy niż średnia światowa i dlatego bardzo Państwu dziękuję za przybycie dzisiaj, bo dziś rozpoczynamy konsultacje w sprawie podstaw programowych nowego przedmiotu Biznes i zarządzanie, który od 1 września 2023 roku zmieni na jeszcze lepsze sposób nauczania przedsiębiorczości, biznesu i zarządzania w polskich szkołach. Korzystając z okazji, że są na sali również media, chciałbym jeszcze przekazać jedną informację dotyczącą funkcjonowania szkół na marginesie naszego dzisiejszego spotkania. W związku z tymi wszystkimi niepokojami, które nas wszystkich dotyczą i związanymi z piątą falą koronawirusa i z Omikronem, jestem w stałym kontakcie z panem ministrem Adamem Niedzielskim. Ustaliliśmy wczoraj, że na ten moment, powtarzam, bo obserwujemy sytuację z godziny na godzinę i z dnia na dzień, na ten moment nie podejmujemy żadnych innych decyzji. W tym momencie w Polsce 5 województw jest na feriach zimowych, a zatem ten ruch okołoszkolny w tych 5 województwach jest całkowicie wyłączony. Od poniedziałku na ferie zimowe udają się kolejne 2 województwa, zatem będziemy mieli już prawie pół Polski wyłączonych z tego ruchu okołoszkolnego. W pozostałych województwach, gdzie odbywa się nauka, będzie się odbywała nadal w sposób stacjonarny, w trybie stacjonarnym, przy czym, no, tak jak to było do tej pory, dyrektorzy szkół wraz z służbami sanitarnymi podejmują decyzję o przechodzeniu na kwarantannę i na naukę zdalną poszczególnych klas bądź całych szkół. Obserwujemy z dnia na dzień coraz więcej wyłączeń. Na przykładzie województwa lubelskiego możemy powiedzieć, że w poniedziałek 1000 dzieci, stosunkowo niewiele w dalszym ciągu, ale jednak ta liczba rośnie, 1000 dzieci było w izolacji, w kwarantannie. We wtorek ta liczba to już 2000, wczoraj już 3000. Spodziewamy się, że dzisiaj będzie 4, a nawet 5000. Takie są realia Omikronu, ale podchodzimy do tego spokojnie, obserwując na bieżąco i analizując sytuację wraz z panem ministrem zdrowia Adamem Niedzielskim. Bardzo dziękuję za uwagę. Raz jeszcze serdecznie Państwu dziękuję za przybycie na dzisiejszy początek konsultacji dotyczących nowego przedmiotu biznes i zarządzanie, który chcemy uruchomić od 1 września 2023 roku.